Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Nie zapomnij zostawić łapki w górę, zapraszam do oglądania. Zamierzam porozmawiać o najważniejszym zagrożeniu związanym z witaminą D, o którym musisz wiedzieć. Istnieje tak wiele różnych kłamstw na temat witaminy D, które są regularnie powtarzane. Zamierzam to wszystko uporządkować. Z jednej strony powiedzą ci, utrzymuj witaminę D na poziomie nieprzekraczającym 4000, używam, aby zachować bezpieczeństwo. Ale z drugiej, większość czasopism medycznych nie lubi publikować niczego pozytywnego na temat witaminy D. Dlaczego konkuruje ona z dużymi firmami farmaceutycznymi? Ponieważ witaminę D można uzyskać za darmo ze słońca. Nie spodziewaj się więc wielu badań nad witaminą D w przyszłości, zwłaszcza przy użyciu większych ilości. Ich celem jest uczynienie witaminy D bardzo, bardzo niebezpieczną i toksyczną przy niskich ilościach. Praktycznie niemożliwe jest również uzyskanie poziomu witaminy D z pożywienia. Po prostu nie ma jej w naszej diecie. Ok, masz słońce, jedzenie lub suplementy. Większość lekarzy zna ścieżkę przekształcania tego typu witaminy D przez wątrobę, nerki do komórki, aby kontrolować kości, układ kostny, ale większość lekarzy nie wie, że istnieją dwa różne systemy dla witaminy D. Jeden system dotyczy wapnia i kości, a drugi to wszystkie funkcje witaminy D niezwiązane z wapniem, zwłaszcza układ odpornościowy, prostata, inne gruczoły, skóra. Ten inny system witaminy D, który kontroluje wszystkie inne rzeczy, jest oddzielony od tego systemu tutaj. Innymi słowy, nie musi przechodzić przez wątrobę, nerki i tym podobne. Aby to naprawdę uprościć, załóżmy, że witamina D dostaje się do organizmu, trafia do wątroby. Przyłącza się do białka. Dlaczego miałaby przyczepiać się do białka? Aby mogła pozostać we krwi przez dłuższy czas, ponieważ okres półtrwania wynosi tutaj 24 godziny. Aby wydłużyć okres półtrwania do 3 do 4 tygodni, należy połączyć go z białkiem. Może więc być przechowywany we krwi. Następnie, gdy jest potrzebna, przechodzi przez nerki i odłącza się. Tak więc witamina D może dostać się do komórki i ostatecznie do kości. Ale w przypadku tego drugiego systemu tutaj musisz wiedzieć, że witamina D we krwi, która jest przyłączona do tego białka, nie trafi do tego systemu, tylko niewielka część witaminy D we krwi. Trafia ona do tego systemu, jeśli masz uszkodzoną wątrobę, jeśli jesteś w ciąży, I to dlatego otrzymujesz tylko niewielkie ilości z krwi do wszystkich tych innych źródeł. Zatem najważniejsze pytanie brzmi, skąd pochodzi witamina D? Pochodzi ona albo z witaminy D w pożywieniu, albo z suplementów, albo ze słońca. Większość badań nad witaminą D dotyczy tego systemu. I tak wszystko kręci się wokół tych niskich liczb, 600 do 800 IU, a także poziomu witaminy D we krwi między 25 a 30 na mililitr. To może być wystarczające dla kości, ale nie dla tego systemu. Do tego dochodzą inne rzeczy, które mogą blokować słońce i inne suplementy, zanieczyszczenie powietrza, filtry przeciwsłoneczne. Interesujące jest to, jak wiele problemów zdrowotnych zaczęło narastać zaraz po tym. Im więcej masz stanów zapalnych jelit, tym mniej będziesz w stanie wchłonąć witaminy D. Jeśli masz niedobór magnezu, co robi większość ludzi, nie będziesz w stanie go wchłonąć, a większość ludzi ma jakiś rodzaj problemu genetycznego, który uniemożliwia im wchłanianie witaminy D. Ponadto, w zależności od szerokości geograficznej, jak blisko równika mieszkasz w porównaniu do życia dalej w Ameryce Północnej, gdzie masz mniej słońca, znaczenie ma również wysokość nad poziomem morza. Jeśli mieszkasz w Colorado, otrzymasz więcej witaminy D, ponieważ jesteś bardzo wysoko w górach. W przeciwieństwie do miejsca na poziomie morza, będziesz otrzymywać mniej witaminy D. Ponadto, w zależności od pory roku w zimie, nie otrzymujesz praktycznie żadnej witaminy D ze słońca. Otyłość może również rozpraszać witaminę D. Im jesteś starszy, tym mniej witaminy D będziesz wchłaniać. Jeśli masz insulinooporność. To stan przedcukrzycowy, jeśli nie masz wystarczającej ilości cholesterolu, powiedzmy na przykład, że bierzesz lek statynowy, który blokuje cholesterol. Czy wiesz, że do produkcji witaminy D3 potrzebny jest cholesterol? Ponadto, jeśli nie masz woreczka żółciowego, potrzebujesz żółci, aby pomóc ci wydobyć ten rozpuszczalny w tłuszczach składnik odżywczy, jakim jest witamina D3. Tak więc, jeśli ktoś jest dość zdrowy i nie ma żadnego z tych problemów, potrzebowałby od 6000 do 10 000 jednostek międzynarodowych witaminy D3, aby utrzymać ten system tutaj, tylko po to, aby go utrzymać. W porządku, teraz wróćmy do miejsca, w którym skończyłem. Więc teraz wiesz, że istnieją dwa różne systemy witaminy D, jeden dla kości, drugi dla wszystkiego innego. Inną naprawdę ważną, a im więcej masz problemów, tym więcej witaminy D musisz przyjmować, aby stworzyć dawkę terapeutyczną. Bardzo ważną rzeczą jest to, że dawka terapeutyczna, która jest wyższa, nie oznacza, że jest to dawka toksyczna. Istnieje kilka fascynujących informacji. Przez okulistę z Niemiec, który napisał książkę na temat wysokich dawek witaminy D i jaskry. Uzyskał niesamowite wyniki, podając swoim pacjentom wysokie dawki witaminy D3 i uzyskując wyniki w jaskrze i wielu innych nieprawidłowościach oczu. Powiedział, że aby stworzyć zakres terapeutyczny, należy uzyskać poziom we krwi między 60 a 80 nanogramów na mililitr. A to, co uzyskasz, to przebudowa. Musisz zdać sobie sprawę, że twój układ odpornościowy ma już zdolność zabijania raka i wirusów, jeśli ma wystarczającą ilość witaminy D. Wirusy i rak tworzą nawet środowisko, w którym witamina D nie działa zbyt dobrze. Mogą nawet sprawić, że białko związane z rakiem będzie wiązać się z witaminą D bardzo mocno. Jak więc temu przeciwdziałać? Cóż, jedynym sposobem jest zwiększenie poziomu witaminy D3 Szczególnie w przypadku chorób autoimmunologicznych, raka i infekcji. Ale z drugiej strony powiedziano ci, że witamina D jest toksyczna w pewnych ilościach. Toksyczność witaminy D3 jest niezwykła. Osobiście, patrząc na te informacje, myślę, że prawdziwy problem z toksycznością witaminy D3 pojawia się, gdy nie bierzesz kofaktorów. Witamina K2 i cynk również pośrednio wpływają na wapń. Chodzi mi o to, że jeśli się nad tym zastanowić, magnez również znacznie zmniejsza ryzyko wystąpienia kamieni nerkowych. Zwykle towarzyszy hiperkalcemii. Musisz pić więcej wody, aby rozcieńczyć wapń i zapobiec jego nasyceniu. Ponadto magnez znacznie zmniejsza nasycenie kamieni wapniowych. A jeśli ktoś zamierza przyjmować dawkę podtrzymującą 10 tysięcy, której używam, byłoby to równoznaczne z przebywaniem na słońcu przez 20 minut. 20 tysięcy to przebywanie na słońcu przez 40 minut. Inną interesującą kwestią, o której mówił Bruce Hollis, jest badanie Vital. Było to fałszywe badanie, które kosztowało podatników 30 milionów. I to badanie, w oparciu o to, co powiedział mi Bruce Hollis, zostało przeprowadzone w celu unieważnienia witaminy D, a nie jej wsparcia. Oczywiste jest, że Big Pharma była prawdopodobnie pośrednio zaangażowana w to badanie, ponieważ szanse na to, że przemysł medyczny przeprowadzi więcej badań nad witaminą D, znacznie spadły po tym badaniu. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmów. Nie zapomnij zasubskrybować i zostawić łapki w górę.